Nowa zabawa, nowa loteria, nowy samochód, a losy będą za złotówkę. Jedziemy. Dzień dobry, panie kierowniku, to ty się dzisiaj pierwszy raz nie spóźniłeś chyba.
No właśnie miałem mówić, że kierowca Łukasz się dziś, ja tylko świątecznie, wiesz, dlatego się nie spóźniłem, bo święta.
Ale jesteś gość. A ty się nawet przebrałeś do tego wszystkiego?
<laughs> A, widzisz, jak ładnie?
A ty wiesz, gdzie my jedziemy i po co? Chłopie, ja dzisiaj wymyśliłem, że... Co tak świeci to słońce? To zima, czy co się dzieje?
No dlatego właśnie to.
Czyż jakaś śnieżyca była?
Mhm, podobno, ja przespałem.
Podobno. Ja nie, nie widziałem, ale podobno, że jakiś był, kurde, Armagedon głośny. No dobra. Dobra, nie wziąłem okularów. Jak jest taka pogoda, to chłopie, to w okularach się powinno jeździć.
Słoneczny czy przeciwśniegowy?
Przecież przeciwsłoneczne i śniegowe to są to samo. Chyba że w goglach chciałeś jechać narciarskich.
No, narciarski.
No to ja dzisiaj wymyśliłem i powiedz mi, czy to jest dobry plan. Że to będzie loteria, samochód dla widzów, yy, gdzie będą najtańsze losy.
<laughs> Najtańsze losy.
No.
Po trzy złote.
Nie, po złotu. Albo, no, albo, albo w ogóle zawojujemy internet. Do każdego losa dopłacimy.
Ja nawet wezmę udział.
Poważny?
No pewnie <laughs> dla tej dopłaty.
No widzisz, jak ja, jak ja, jak, jak ja mam pomysł, to ja mam pomysł poważny.
No, to się ceni.
Zawsze dobry. To, ale to poczekaj, to teraz Ci powiem plusy tego otoż to zagadnienia. Ponieważ było bardzo dużo różnych loterii już, nie? Jest dalej w trakcie, są.
Mhm.
E, no nie, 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 nieważne.
Wszystkie na, na to samo, jedno kopyto, no.
Są samochody fajne, fajniejsze.
No. Tak.
E, nawet się trafiło B M W E czterdzieści sześć w loterii i dało radę. No więc umówmy się, jeżeli taki samochód już dał radę, więc ten samochód wybrałem taki, żeby miał te wszystkie samochody z każdego z tych samochodów, które były w loterii, żeby coś miał w sobie.
Tak, z jednego błotnik, z drugiego koło.
Nie, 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 poczekaj, bo ty od razu będziesz śmieszkował, nie.
Jaki ten samochód?
Człowieku, to jest taki uniwersalny samochód. No, no to teraz jak ci powiem, to od razu już będziesz wiedział, że ludzie się od razu dowiedzą, po co jedziemy, także to poczekaj.
Aha, okej. No to nie, to dozujmy emocje.
Tylko że on, <laughs> dozujmy emocje, nawiązujący do Audi R S trzy M G P. Co jeszcze? M G P, M G P, jak się to mówi? M G P?
Mhm. Chyba M G P.
A, dobra, no każdy wie. To jeszcze co dawał? Jakiś tam ten... Freeze nic nie dawał, Mini Mike nic nie dawał?
No chyba nie.
Tak mało było loterii?
No osób nie było chyba dużo, nie? No ale aut samych w sobie było trochę.
Czy wszyscy o tych... Wszyscy o tych loteriach mówią, a tak naprawdę w gruncie rzeczy to, to, to kilka loterii na krzyż. Chyba że były takie, co były i się skończyły i nawet nikt o nich nie wiedział.
No ale aut dużo, tak?
Człowieku, no to nawiązanie jest do wszystkich loterii świata, więc to jest takie... I, i, na, i to wymyślić, powiem ci, to ja myślałem nad tym wczoraj ze dwadzieścia minut.
No to ciekawe, co to będzie. No to jest myśl, tak, no. No to poszło ci to, no.
Kurczę, powiem ci, że nawet się to udało. Ty, kurde, zawracamy.
Ale dopłata czego będzie? Jaka? Co jest?
Zapomniałem najważniejszej rzeczy do tego samochodu. Holender jasny.
No nie będą mieli tam nikt? Nic?
No nie, ale potrzebujemy w razie, że na drogę, gdyby gdzieś...
A w razie W, a nie, no to naprawdę będzie fantastyczny wóz.
Ale będzie ogień, ale mam pomysł, człowieku, taki, że koniec świata, uwierz mi.
Wierzę.
No, ale nawet do tego stopnia, że przemaluję ten samochód.
Przewyższy wartość auta, nie?
Ty, ale właśnie, właśnie bardzo dobrze powiedziałeś, wartość auta, musimy jeszcze bankomat w ogóle zaliczyć. Wypłata. I jedziemy.
Ledwo mi się w kieszeni mieści. Wysłannik świętego Mikołaja. I ludzie wcale nie patrzą, że coś jest nie tak. A szkoda, że ci nie wychodzi ten, ten widget taki, taki, ten.
O, yy, bo telefon zostawiłem w aucie.
Nie no, spoko, nic nie mówię. Tak jeszcze z piętnaście lat temu to by nie było telefonu i fotela, na którym leży. Zapłacisz tym, co gadałeś, ten?
No bo ustalałem, wiesz.
Ty, ty masz ten zegarek chyba z powrotu do przyszłości.
No wszystkiego.
Człowieku, jaki ty masz nowoczesny telefon. A co możesz jeszcze nim zrobić?
A nie, chyba dzwonił wcześniej.
A nie dało się tam z niego na przykład tych moich pieniędzy wypłacić? Jezus Maria, niech pan nie spadnie. A są tam kolendy w nim?
Yy, żona już dojeżdża, będzie za jakieś dwie minutki. Dziękuję.
To jeżeli jest taka sytuacja, to ja tylko czekam jeszcze na jedną rzecz, która musi się spełnić.
No?
Oglądałeś Sędzia Dredd?
Nie.
Nie widzisz tego filmu ze Sylwestrem Stallone?
Nie, chyba nie.
To ja jeszcze czekam...
Albo po tytule może nie kojarzę.
To ja jeszcze czekam tylko, kiedy ten, jak przeklniesz sobie gdzieś tam na ulicy albo cokolwiek, to ci mandat ze ściany wyjedzie. Takie coś było tam. To jest, to jest chyba tylko kwestia czasu i będziemy to mieli.
Ja.
A few moments later.
Jest wóz naszych widzów. I co, ładny?
Piękny. Tablica rejestracyjna mi się rzuciła od razu w oczy.
Z tablicami to wiesz jak to jest. Czas, często ludzie się czasami śmieją.
Ale, ale wiesz co, wiesz co ta tablica oznacza dla ludzi mieszkających w Bielsku? To samo co dla nas, dla Krakowa K P R i K R A.
Ojejku, ojejku, no dobra, no tablica. Ale jak mieszkasz tu, to masz taką tablicę i nie masz wyboru. Ładny?
No zwykły, zwykły pojazd, no.
Jak zwykły? Przecież to jest kurde piękny samochód.
Mhm.
Nie podoba ci się?
Nie no, bardzo.
Szary, piękny, no prawie jak B M K Buddy.
Nie no, przepiękny.
Tylko że Volkswagen. No tam jakoś ma zaprawkę na błotniku, ale chodź, oglądamy.
Lakiernik artysta był.
No ale popatrz, przy okazji masz porównanie, tak jak powiedziałem, yy, R S trójka z M G P. Jest sedan, jest sedan, bagażniczek, cztery drzwi, grupa Volkswagena, felgi czarne, felgi czarne. Ty się chyba chcesz wyśmiewać i co, co ja ci powiem?
To może już od razu założymy?
Nie, to na śnieg mamy kupione. Róbmy oględziny na szybko, a nie gadaj bzdury. Reflektory będą do regeneracji. Czy ja nie mam racji?
I nie czujesz, jak rymujesz?
Ty, do tego nie porysujesz, człowieku. Nie ma szans, a pod spodem było chyba srebrny. Monster. No, to już też nawiązanie do jakiegoś tam tuningu.
Nie no, piękny. Mhm. No, nawiązanie do amerykańskich wozów jest.
Felga. Felga. O, o kurde.
Śmietnik pełną gębą.
To czekaj, otwieramy, bo on podobno otwarty całymi dniami. Ty, ale nie ma tutaj nic.
To jest wentylacja.
Nie, poczekaj, bo to jest, to jest kiles zbliżeniowy. Nie, no jest.
Działa.
No i zostawił auto na środku i myślał, że to tak bezkarnie.
Ja już sobie wezmę kawę, bo to wiesz co, tak fascynujące oglądanie samochodu, że...
Co, co ci kawa pomoże, musisz sobie po, popijać dla klimatu?
No właśnie nie wiem, bo, bo tak wiesz, przecieram oczy i nie wierzę w to, co chcesz kupić.
Nie, no jest co jest źle. To, że tam troszeczkę może jak ty jest podłokietniczek na patencie.
O, na trytytkę? Nie, na gumeczkę.
Ja myślałem też, że na trytkę, ale na gumeczce, czyli można...
Czyli kobieta nim jeździła chyba, bo tak wiesz, gumka do włosów.
Czyli po... Czekaj, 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 żeby go... No nie jest chyba do włosów. Żeby go można tak sobie otworzyć i zamknąć w ogóle, ty. Ale ma fotele ładne, takie prawie kubły.
No bo co, jest trzymanie boczne?
Tak, niezużyte nawet bym powiedział.
Kierownica trójramienna skórzana.
Piękna.
Przebiegu ile tu mamy? trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, no to zaraz będziemy mieli czterysta. Co mówisz, że tu z tyłu coś?
Ale super, nie będę musiał potem szukać śmietnika.
Sie choroba, ale dostaję ty, zimówki dostaję w gratisie już widzę.
No. Nie będę musiał <laughs> szukać śmietnika, gdzie wyrzucę kubek po kawie.
No ty się tu mi nie podśmiechuj. Ojejku, ale ładowareczka będzie w gratisie chyba, nie wiadomo czy działa, to nie jest ładowarka, tylko taki trójniczek. Ale te U S B do twojego iPhone'a może tutaj będzie działać czy nie?
No powinno, bo ma takie, wiesz, gniazdeczko eleganckie, no.
Będzie okej.
Fajne auto, nie?
No fajne, <laughs> eleganckie, coś złe?
Fantastyczne.
Bardzo dobre, porządny samochód.
Ale co, że może, może nie odpalić?
Na pewno.
Na pewno? E.
Bateria z y, kluczykiem, idę po kluczyk.
Jak kluczykiem, jak tu klameczka jest?
Zbliżeniowy, zbliżeniowy.
Nie ma prądu nic. No ale tam. Są amerykańskie samochody? Są. Troszeczkę mi się chłodno robi. No jest kluczyk. Dobrze, że chociaż kluczyk jest. Identycznie taki samego od Audi A osiem D trzy, więc mi pasuje. I słuchajcie, to jest taki zwykły kluczyk, niczym się nie różniący od kluczyka z Golfa czwórki, dajmy na to z dziewięćdziesiątego ósmego roku lub Skody Octavii. Tylko Skoda ma tu znaczek Skody, Volkswagen ma znaczek Volkswagena. Ten kluczyk jest po prostu niesamowicie tandetny. Miałem pierwszy Porsche Cayenne i ten kluczyk też był taki robiony na ten wzór, ale kluczyk był w, w kształcie samochodu. No i tak wygląda kluczyk od Porsche, słuchajcie, taki grubszy sam w sobie. Tutaj ma, widzicie, jakby światła, proszę, maskę. Tutaj jest tył samochodu, jest taki na wzór samochodu zrobiony, ma znaczek Porsche oczywiście, ale kluczyk jest ogólnie taki sam, rozkłada się identycznie tak samo, po prostu jest zrobiony inaczej, bo jest zrobiony dla Porsche. Nie mogliby tak zrobić dla Audi A osiem, żeby to wyglądało po prostu tak ociupinkę ładniej. Taka bzzz, resorówka. No, przepraszam, są jakieś tutaj rzeczy, które może nie działają, czy coś tam, coś. Co mógłby pan więcej powiedzieć o samochodzie?
Nie, nie. Wszystko działa.
Tu chyba nie ma ograniczeń prędkości.
Jest nowa miska i nowy olej.
O, jeden dziewięć T D I, legendarna jednostka, akumulator świeży. Trzeci świeżo podniesiony chyba spod drzewa.
Nie, piętnaście lat tu jeździ w tym aucie.
A, to taki spoko. No to no, może nawet i ma wartość jakąś sentymentalną. O, następny. Ty, ale tu ruch tych amerykańskich samochodów. Ale jest nowy filtr paliwa?
Tak, tak, oczywiście.
A, no tak, bo tu trzeba co, co dwa tygodnie, czy raz w tygodniu filterek, tak?
No, nie, no co dwa tygodnie.
Co dwa tygodnie. No a ta no, tajnówka, sztuka nieśmigana. Widzisz to?
No, jak konserwa z tuńczyka.
<laughs> No takie są filtry, ty się nie pośmiechuj, tak wyglądają oryginalne filtry. Ale tu pod tym względem w tym samochodzie to jest ważna sytuacja, bo tu co dwa tygodnie nowy filterek z pewnych niezamierzonych powodów. Żeby po prostu dbać o wóz, nie?
Tak się zdarza, no i mi, no niestety trzeba dbać o samochód.
To mówi właściciel i to właśnie też z jednej strony karta przetargowa, dlaczego też ten samochód jak gdyby yy, w tym momencie zabieramy. Ale popatrz, teraz jechałem i powiedziałem tak, że samochód do loterii dla widzów, I wszystkie samochody, które teraz były u wszystkich na kanałach w loterii, są w tym samochodzie.
Mhm. Aha.
Jest y, Buddy...
Aż sam nie wierzysz, w co słyszysz,
Sam nie
Sam nie wierzysz, to ja ci...
nie?
To ja...
wierzę w to, co mówisz, no ale dobra.
No to ja ci teraz powiem. Budda teraz ma tą y, M trzy, okleił ją na szaro.
Mhm.
Czyli jest szary? Jest szary.
Jest szare.
Y, M G P dawał taką R S trzy, y, przerabiał coś tam, malował w
W sedanie.
No, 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 no.
sedanie. Jest szerodziowy sedan od grupy Volkswagena?
Jest szerodziowy.
Jest szerodziowy sedan z grupy Volkswagena. Yy, Adam Kornacki dawał stare czterdzieści sześć i super się poszło, ludziom się podobało, to rocznikowo one są podobne.
No w sumie tak.
No właśnie, jest z Niemiec, jest z Niemiec. Yy, Teren Wizja dawała samochód terenowy, a jest coś wspólnego z samochodami terenowymi?
Tak.
Jest polem, pomalowany jest Raptorem.
Oczywiście Raptor jest na całym aucie.
Yy, kto jeszcze? Detailer dawał Bizona.
Mhm.
Tak.
Yy, auto B M W Cabrio, coś tam Bizon. To tutaj z Bizonem dosyć sporo ma wspólnego, jeżeli chodzi o, o mechanikę i tutaj ten filterek co dwa tygodnie wymieniany.
No tak, bo pole też zaorasz.
No tak, no proste auto, nie?
Du- dużo ma wspólnego z Bizonem. Jest jeszcze Stradale, gdzie on, to teraz, bo ci nie powiedziałem, nie mogłeś się z, z, jak gdyby odgadnąć, on ma Volkswagena Passata B pięć.
A, widzisz.
Jest prawie B pięć?
Jest.
Nawet motor
Grupa Volkswagena,
Tak.
prawie podobny.
motor podobny, tylko on ma chyba na pompowtrysku, bo ma sto trzydzieści, więc...
Tak.
Tak, a tu jest pompa.
A tu jest dziewięćdziesiąt. No chłopie, wszystkie samochody z loterii są w jednym.
High Five dawał amerykański.
Ha, tak.
Jest śmietnik z Ameryki? Jest.
Jest, o!
<laughs> Hi-Fi właśnie dawał amerykańskie samochody. No to popatrz, jak tu śmi.
A był bity, czy nie był bity?
On na pewno był bity.
No, czyli jest. Jak High Five, a loteria.
No wieku, mamy po prostu, rozumiecie, wszystkie samochody w jednym.
Przód był na pewno jebany. Są nowe zimówki przecież.
Zimówki widzę. Nowe używane zimówki z tam dwa tysiące szóstego roku.
czternastoletnie.
Nie, dwa tysiące dwunastego, to nie są takie stare wcale.
No. To przekłamałem, troszkę młodszy.
jedenaście lat.
Mogę wrzucić, bo już wypiłem.
Może.
No chyba w tej sytuacji chyba możesz.
Kurwa. Czekaj.
Tylko nie pobróć fotela.
To bierzemy to.
No prop, chłopie, nawet się nie, zastawia, nie zastanawiamy. Czekaj, ja tylko idę teraz po ten, no właśnie, po to, co zapomnieliśmy wziąć z domu. Już wam pokażę urządzonko, bo lubicie, jak odpalamy samochody, które nie odpalają takimi ciekawymi gadżetami.
A, po tego powerbanka, co byście wracali.
A tym razem będziemy
No,
Przechodzi.
odpalali samochód boomboxem.
no nie ma, nie ma szans, on nie zużyje.
To wygląda jak boombox, ale to nie jest boombox, tylko to jest po prostu booster do odpalania samochodów. Potrzymaj kamerę, proszę, a ja tutaj zaprezentuję, jak się to robi. Kamilu, wierzysz w to, że to jest w stanie odpalić diesla, czterolitrowego diesla bez akumulatora?
Wierzę. Wierzę.
A zobacz, jaka to jest, jaka to jest waga.
Piórkowa.
No, a i tu jest latarka. I w środku jeszcze jest, już ci zademonstruję, co jest.
Kompresor.
Kompresor, którym normalnie naładuj, napompujesz koła. No.
Dobre urządzonko, fajny patent.
I, I co jest jeszcze fajne, że teraz w tych żabkach, które dodają, bo to już tych boosterów jest mnóstwo różnych powerbanków, jest wyświetlacz, jakie jest napięcie w samochodzie.
Mhm.
To jest mega fajne i to jest dobre bardzo.
Bardzo dobre.
Bo to jak sobie gdzieś tam wtykasz sobie tu w dziurkę i teraz naładowania mamy czternaście sześć.
czternaście sześć.
Ty, panie kamerzysta, ty kamerujesz mnie czy tam ścianę? Tam przez chwilę no. Chyba mnie tu na tym filmie nie było, bo kamerzysta jak gdyby oglądał tam, że tam ptaszek mu na drzewie usiadł. czternaście sześć jest naładowanie tegoż oto urządzenia. Ale to czekaj, musimy najpierw zrobić testa, czy wóz pali, czy nie pali, bo to... Chodź tu, panie kamera. Uwaga. Ty, Kamil, będą teraz pytać się w komentarzach pod filmem sto procent. Jak pan, jak on tak jeździł takim brudnym autem?
Normalnie.
Do przodu, nie?
Do przodu.
No śmietnik jest z tyłu, tak? Nie odwracał się do tyłu.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Nie chcę gadać. Troszkę, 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 ale nie do końca.
Coś brzęczy? Coś tam?
Ty, ale wiesz co? Taki bujany.
Tak? To na święta jak znalazł.
Nie, taki komfortowy. Boże, ja się przestraszyłem, się radio jakieś włączyło.
A coś mówi.
No mówi właśnie to radio coś.
Aha.
To się chyba Kamil przez chwilę podłączył tym, głośno, głośno mówiącym się tu chyba podłączył i to gadał ten chyba gość, co on tam przez telefon.
Ty, to z Bluetoothem jest. No. Chyba tak.
Ale jest klimatronik. A, ty, patrz. Jest zamek.
O.
Wiesz co to jest, wiesz co to była kiedyś korba do samochodów?
Nie.
A, no takie coś, to się do stacyjki wkładało i się tak samochód zabierało. Znaczy korba to też jest to takie co...
No, no, ale tak to się korba nazywało?
Yy, uwaga. Korba to jest to, co do stacyjki wkładali łamak, nie?
Aha.
Wszyscy myśleli zawsze, jak słyszeli określenie korba, że tam przychodzisz nie wiadomo z jakim takim urządzeniem. Po prostu to to. Szlifowane imbusy czy coś. Po prostu twardy metal musiał być. Uwaga.
O, słyszysz dźwięk? Patrz, siura.
No, no siura nosi woda leje, a nie siura z rynny woda leje się.
Siura, patrz, siura.
Nikt nie siura. Jak jest napięcie? Uwaga, idę palić.
Czyli jest dobre.
No teraz jest dobre, bo to wiesz. Powiem Ci, że ten booster też lepszy niż ten, co wy macie na hali. Naprawdę, uwierz mi. Uwaga, jak pali booster, gasną świece. Działają w ogóle? Tak. Patrz. Dosyć długo świecą.
One gasną, ale możesz kręcić.
One gasną, ale w przyszłym tygodniu.
O, zgasły.
O, zgasły. Człowieku.
Pali jak wściekły.
Ryk stosuje się, mówi. Równo chodzi. Nie szkodzi.
A ta świeca to tak ma mrugać?
Mam mrugać.
Wszystko, co tu widzisz i wszystko, co tu się świeci, to ma się świecić i ma być. Ty nie rozumiesz starej motoryzacji w ogóle, ja widzę.
A.
Ty jesteś tylko tam cały czas w tych nowych samochodach. Te jakieś głupoty, slingshoty, Vanderhale, nie wiadomo co jeszcze. Patrz jak to mruczy.
Weź nie mów z Vanderhale, bo jeszcze ktoś kupi mi.
Ludzie nawet nie wiedzą, co to jest.
No.
Sierp.
Nie no.
Aksamitnie to chodzi, człowieku. Dobra.
Muzyka dla moich uszu.
Dobra, gasimy wóz i światła świecą?
Tak, tak.
Dobra, nieważne, idziemy pisać, rozumiesz, papierologię i koniec. Chłopie zamyka maskę, bo tu się pod maskę nie zagląda. Ile ona zrobiła wyświetleń na tym TikToku wtedy?
Nie wiem, dużo.
Z milion zrobiła chyba tam.
Na pewno. Na pewno.
Samochód, który zrobił chłopie milion wyświetleń yy, na TikToku, to...
Cześć Kamil, czym przyjechałeś dzisiaj do pracy?
Cześć. Volkswagenem Oborą, czyli Borą.
A jakie jest twoje wymarzone auto?
Lexus I S F.
O, Bora! Ale jaki ma dziwny kolor. Poza tym ona tutaj jest pomalowana, słuchajcie, Raptorem. Alufelga, tutaj jakaś zapraweczka już wskoczyła. O panie, tutaj to tylko jeszcze, ojejku. Ona już ma wszystko. Ile tam jest zapasu picia? Tutaj jakiś klimatronik, radyjko, tutaj skórzana trójramienna kierownica, trzysta osiemdziesiąt tysięcy przebiegu. O, tutaj z tyłu jest dobrze. Człowieku, tak jak powiedziałem, to jest samochód full opcji, on ma wszystko. Chodźcie, zobaczymy jeszcze, jak on taki otwarty, może do bagażnika. Co tu ciekawego słychać? <laughs> No tak jak powiedziałem, full opcja, on ma wszystko. Dobry, dobry, powiem ci. Ty, ale ten Raptor to podobno się nie rysuje. Poczekaj, jest jakiś kamień?
No powiem wam, jak wam taka Bora siedzi, bo mi się spodobała.
A few moments later.
Jak to tam z tym zawieszeniem, że tam coś... Są emocje? Są emocje, jak się jedzie tam z przodu coś, bo mu coś mówiłeś ostatnio.
No jest tak, wiesz.
Emocjonująco?
Emocjonująco.
Dojadę do domu, bo jego nie pytam, bo on mnie chyba oszukuje.
Dojedziesz, dojedziesz.
No to chłopie.
Normalnie.
Czekaj, muszę wyciągnąć pieniądze ze wszystkich kieszeni. Ale ty jest chyba głośno mówiący, bo jak ty rozmawiałeś z kimś przez telefon, to się chyba na chwilę połączyłeś.
No, bo się łączy przez radio, no.
No, no właśnie, to nie było radio, tylko to był pan. Chłopie, radio więcej warte od auta. Uwaga, mam tyle pieniędzy za ten samochód, że z każdej kieszeni muszę po trochę wyciągnąć. Tu jest, tu jest pewna część, tu jest pewna część.
To porozkładałeś tak, żeby cię po drodze nie okradli.
Porozkładałem, nie, nie. Tu jest, tu jest jedna część.
Naleciałości z Krakowa.
Dobrze, że to wszystko pokitrałem. Dobra, jest. Trzy, cztery, pięć, sześć, osiem. Masz liczarkę tu gdzieś?
No mamy, mamy, załatwimy.
Dziewięć. Tylko żebyś mi tego nie wydawał na głupoty.
No tak. Nie, nie, nie.
Idziemy sprawdzać W I N? To widzę, że się zgadza.
A piszesz na siebie czy na słupa?
Ja to mam takie przeczucie, że moje pomysły ci się nie podobają nigdy.
Nie no, fajne, ja lubię takie kurwa zaskakujące pomysły.
<laughs> Spoko.
Lubię, taki spontan jest najlepszy.
Ze wszystkich samochodzików się, się śmiejesz, ze Sierry się śmiejesz.
Nie, no z Cinque się nie śmieję, bo nie jest y, zły. Fajny, jest fajne autko. Czekaj, domknę ci te drzwi, żeby się przypadkiem po drodze nie otwarły, wiesz?
No super jest. No i tam jeszcze muszę odłożyć rzeczy.
Aha, warto.
Muszę sobie auto znowu boomboxem odpalić.
Ha.
Sprawdźmy przed podróżą, czy jest olej w silniku. Wiesz co, to jest wszystko tak czarne, że to w ogóle nie wiadomo, czy coś jest. Ale wierzę, że jest. Bo tutaj ten, jeżeli chodzi o olej, to uwierz mi, że ten samochód jest dolany w każdą dziurę.
Dbał właściciel.
W każdą dziurę tu jest olej dolany.
Przeglądy co dwa tygodnie, nieraz co roku.
No ale to, to wiesz, ty się śmiejesz, a nie wiesz z jakiego powodu. A? I tu cię mam.
No, zaskocz mnie.
No.
Nie pierwszy raz dzisiaj.
Nie będę cię zaskakiwał, bo w komentarzach będą pisać, że tak nie wolno.
Aha.
<laughs> Nie ma śmiechu, kluczyk z Audi A osiem, jeszcze raz powtarzam i objaśniam. Powiem ci, że ciężko zmarzłem już tu dzisiaj. Po tych naszych wojażach. Na raz.
E, pali moment, na strzał.
Na raz. Od jednego obrotu. To jest, to jest dobry silnik.
Stronę.
Gdzie ja mam to podłożyć, żeby się nie ubrudziło?
No ciężko, może bagażnik otwórz.
Tak, dobra, cześć.
Nie otwieraliśmy go. Tylko żeby się nie wysypało coś. A właściciel mówił, że się otwiera.
Kluczykiem powiedział. Pamiętam dokładnie.
A który to rocznik samochodu?
A nie wiem.
Bo to kupiłeś dostosowując się do tych nowych przepisów w Krakowie, nie?
Tak. dziewięćdziesiąty dziewiąty. Myślałem, że troszkę ciut, ciut, ciut.
I to diesel. To na pewno wjedzie w centrum Krakowa teraz.
Myślałem, że ciutkę świeższe. Fajne lata tysiąc dziewięćset. Pamiętasz takie lata?
No pamiętam, jak przez mgłę.
No. Już tak dawno nie miałem takich golfików, a Golf cztery super auto. Ja do tej pory uważam, to jest fajne auto, tylko, tylko gniły, nie? Dobra, to rękawiczkę trzeba będzie załatwić. Nie, nie dotykam. Ty, ale to jest, to jest dobrze pomalowane. W filmie w ogóle tego nie będzie widać, ale to jest, że to jest coś nie tak.
Nie no, jest przepiękny.
Chłopie, to jest zajebiście pomalowane. Popatrz, dobrze jest pomalowane.
No, ale bez wnęk.
Bez wnęk, o tak.
Czyli bardziej bym powiedział, że oklejane.
No i ja czasami Lambo Ferrari jest oklejone też bez wnęk.
No.
Świecą, zobaczcie, czy mam stop.
Prawy się świeci, a lewy...
Mocniej. Zobacz, czy mam stop.
Jest.
Jest?
Ale coś z lewym jest takim światłem.
Gitara. Masy nie ma?
Widzisz? Nie, no popatrz, jak tak słabo świeci. On świeci coś, ale widzisz?
Masy może nie ma, czy coś troszkę.
Nie szkodzi.
A zobaczymy, czy podkapca. Troszkę.
Delikatnie.
Para, zimno jest.
Mhm. Też tak myślę.
Para, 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 bo zimno. Trzeba zaplanować, co dalej. No i do dzieła, nie? Felga, zawias, zmiana koloru, czarna szyba, jakieś zadbanie troszkę o środek pojazdu, chip tuning. Będzie dobrze. Te opony, które są tutaj z tyłu, które leżą tu z tyłu, to najchętniej bym gdzieś zostawił im tutaj. Ale żeby nie było przykro Kamilowi, to tak, żeby nie widział. Ty, w sumie to może to mądry pomysł. sto dziewięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt pięć, piętnaście. No, piętnastki. Ja piętnastek nie chcę. Musi być co najmniej siedemnaście. Jest sprzęgło? Jest. Uh, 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 coś tam szczylo. I to tak dobrze szczylo. Dobra, eksmisja opon. Popatrz, tu im położę. Nawet się nie zorientują. Myślę, że się nie zorientują spokojnie z dwa tygodnie. O, tam strzela strasznie to zawieszenie. Kierownica regulowana. Człowieku, nowy wóz. Trochę się rusza kierownica. O, chyba koła są kwadratowe. Tak więc jakby ktoś by miał jakieś fajne felgi, siedemnastki bym chciał. To dajcie znać w komentarzu. Oczywiście jak macie jakiś plan, pomysł na ten samochód, to oczywiście podzielcie się nim w komentarzu. Na pewno wszystkie te rzeczy wezmę pod uwagę. I zobaczę, co da się z tym zrobić. Boże mój. Ja wam od razu mówię, że to wygląda może źle, że może tu troszeczkę... Jezus Mariusz, myślałem, że jedynka nie wchodzi. Yy, że to może wygląda teraz tak bardzo dziwnie, podejrzanie, średnio. Aczkolwiek dajcie mi kilka dni. U, ale to fajnie strzela sobie tam. I tak więc, jeżeli macie jakieś fajne elementy, coś, co można by do tego samochodu tutaj zainstalować. Oczywiście w opisie jest mail, do mnie piszcie. Może ktoś ma coś ciekawego, fajnego, nie wiem, koło, felgę, może ma jakiś... Nie wiem, czy w Borach były jakieś spoilery? Chyba tu nie pasuje, ale może macie jakieś fajne rozwiązania. To bardzo chętnie, bardzo chętnie. A jeszcze nie sprawdzałem, czy są migacze, uwaga, poczekaj. Ale to słońce dzisiaj straszne, przecież tak zimno. Jest migacz, lewy, prawy też. Gdyby nie było, to by szybko pikało, tak, tyk, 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 tyk. Więc, więc powinien być. O, o, o. Dobra. Jeżeli coś się tu wydarzy podczas drogi, to jeszcze Was o tym poinformuję.
A few moments later.
No to teraz troszkę mycia, bo nie dam rady tak jechać. Muszę troszeczkę wysprzątać, zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, jakie pan ma ładne B M W tutaj z boku. Dawno chyba nie były myte. O Boże. Ten samochód akurat jest idealnym samochodem do mycia szczotką i tutaj nikt nie powinien mieć do mnie żadnych pretensji, a szczotka jest tutaj z boczku. Poza tym ta myjnia taka nowa wygląda.
Przez to, że tam w tym samochodzie jest tak pełno śmieci i pełno tych wszystkich rzeczy, strasznie wieje, to po prostu parują szyby, bo wilgoć jak gdyby troszeczkę od ogrzewania się unosi do góry, jest średnio. Ale co jest najlepsze? Że nie mam płynu do spryskiwacza, ale w wozie mam nowe wycieraczki. Na sto procent są nowe, ale zwykłe, takie normalne, standardowe wycieraczki szkieletowe, tak one się nazywają. I po prostu na sucho dobrze zbierają. O Jezus, tam to nie. Dobra. Startujemy, ale wieje. To jakaś istna Syberia w ogóle. Każdy szanujący kanał YouTube'owy pokazuje samochód na myjni. Więc proszę bardzo, macie samochód na myjni. Z tej perspektywy jest całkiem nieźle, ale ogólnie z bliska brzydko to wygląda. Jedziemy. Tutaj na tym aucie akurat na tą chwilę to jest ogólnie wstyd. Ja tak uważam. No, pod maską nowy silnik. osiem. Na dotyk. Nie no, drzwi otwieram, żeby się nie udusić. Tu, tu. O, jest. Muszę opróżnić te śmieci. Myślę, że mi wystarczy tego kubła. Takie ilości tego specyfiku, jaki znalazłem tu w tym samochodzie, to ja przez całe życie tyle nie stosowałem. Nawet przestał straszyć. Ja zawsze powtarzam, nie takie my samochody z Wojtusiem robili. Teraz przyrdzewiało tylko od mycia, ale to jest nowa tarcza. Muszę sprawdzić, ile takie nowe lampy kosztują. Chyba są niedrogie. Jak to się, jak to się mówi na taki wóz? Zajebista igła? No. Igła jak cholera.